Szukaj swojej drogi, by odnaleźć swój katarzis. Horyzont szeroki masz, dlaczego wąsko patrzysz? Nie trać głowy, bo mówili nic nie znaczy. Pierdol skowy, tu urodziłeś się, by miażdżyć. Szukaj swojej drogi, by odnaleźć swój katarzis. Horyzont szeroki masz, dlaczego wąsko patrzysz? Nie trać głowy, bo mówili nic nie znaczy. Pierdol skowy, tu urodziłeś się, by miażdżyć.
Siema, z tej strony Zigi dwanaście, jest ze mną Dawid.
Siema.
No i pojedziemy sobie bitewkę, ja piątym, a Dawid ósmym. No to zaczynajmy.
Co to taki piąty?
Co? Taki ósmy dla mnie. Jak mysz dla kota.
Bardzo śmieszne. Mam cię na hita, jak cię zdejmę, to się...
Ja ci trzydzieści cztery H P zabiorę. I jedzie koło mnie gigant.
Weź jedź, bo ty jesteś przydatny mi innym. Także...
Tak, tak.
O właśnie. Trafię go, trafię, trafię, mam nadzieję, że tak.
Ja tutaj sobie pojadę tutaj.
I... I... Zrikoszetowałem.
E, to tu się da wjechać?
Dlaczego zawsze ja nie trafiam?
A to tu się da wjechać! Dobre.
Gdzie? Ja też chcę.
No tutaj.
Jaki trolling. O, widzę cię.
Ty naprawdę?
Już jadę wam pomóc, bo wy sobie tu beze mnie nie poradzicie pewnie.
Ach, chciałem... O, ty i trzy seria! Oczywiście rikoszety poszły. On we mnie hitnął! Ty patrz, jak on to zrobił, jak on tu się po prostu, no, zastanowił bardzo dobrym strzałem we mnie. O kurde! Ty, a arty są!
<laughs> Ja byś to uniknął. A, uuu, nie możemy stać w miejscu. Dlaczego my stoimy w miejscu nadal?
No nie no, mnie to tak za bardzo chyba nie hitną, ale ja tam sobie idę i pojadę gdzieś. O, czekaj, no muszę po...
No nie, wcale cię nie hitną, no kurde.
pozwiedzać sobie muszę.
Mistrzu ukrywania się, mistrzu kampienia. No.
Ja sobie pojeżdżę, bo i tak nie ma tutaj.
Nie trafiłem, no co za ciota ze mnie.
No nie będę potwierdzał, nie będę. Dobra. Tam idę ich rozwalić. Widzisz, już przy-, przyjeżdżam, a on yy, boi się bojeniem bojącym i się sam zabija.
Kawuję.
Isu! I na dół. O, hitło mnie.
Jebut. Jest, podpaliłem to gówno. Mam.
Komet, kurde, mnie goni z Felus Maximus. Morelus jeden. Ej, ty kurde, bo mnie coś będzie gonił. Chyba tam to cię pojadę.
Gdzie komet znowu? Ło, i szóstka?
I jestem. Ha! Czy to jest jakiś ten... Yy, ty. Chiński, tak?
Jaki angielski?
Chiński, chiński.
To rosyjskie. A nie! Które?
No szóstka jest.
I sześć, no. Chiński, japoński, nie wiem. Made in China.
No, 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 dwa dni nie ma, a może i dwa strzały nie ma, ale... Jak kto woli.
Wygrywamy i tego mamy nie schrzanić, bo jak to schrzanie to...
Ale oni wszystko tutaj tak wrednie robią. Ja w niego celuję, a on, no, no nie pokaże się, no.
Patrz, ile żeśmy ich tu wykończyli. Jak...
Ucieka jak pies przed burzą.
Odjąłem ci coś? Komet. Ten cię gonił?
No, weź mu wyścierwi.
Tak, go trafię.
No, jaki deklu, kurde, naucz się jeździć, zboczeńcu zasrany. Weź mnie macał, kurde. Ci ścierwa dam jednego, to...
Drugiego.
I sześć, what the fuck?
Uhuhuhuhuhu.
On się na mnie patrzy, on chce mnie hitnąć.
To się kryj tu.
Ty patrz, ej!
Natychmiast się tu kryj.
Jak cię zdzierży, człowieku, kurde.
Tam z tyłu jest jakieś dziwne coś. Panter jest na z tyłu. Panter jest z tyłu, nie wychylaj się.
Gdzie z tyłu? Dobra, go tu na plecach zrobię go. Zajmij go troszki.
No nie przebiłem tego czegoś.
Ja tu wparuję i go rozwalę. Widzisz, parowałem i go rozwalili! Ja cię, jaki mam dar rozwalania.
No nie, no serio. Amunicję. Jezu, jak mnie to denerwuje, jak niekiedy mi trafiają w amunicję. No nie, no po prostu dwadzieścia pięć sekund to jest za długo, za długi czas. No.
Tak, tak, tak.
Ja, ja to gówno zabić, bo to nie...
Y, trzeba jechać, żeby ten... Tak, tak. <clears throat> No. No pomocy już jadę, kurde, nie widzisz mnie. No jadę, jadę, nie, nie bój się, ci pomogę.
Do czego?
O, Panter. Ja cię jak unikłem i siatafaki.
Zajedź go od przodu, jak go tak ładnie od tyłu zajadę i, i ten, i ten tego, i, i padnie. Chyba że cię zestrzeli prędzej.
Aha, widzisz.
Dobra, pojadę na artę.
Ja mu trajzegę tak zrobię od tyłu. <laughs> O, takich jaj to jeszcze kurde nie było! Taki czołg rozwalić! Jej, człowieku! No niemożliwości! Ej no! Kurde!
Ej, ratunku!
Jadę!
Ratunku!
Nie, na tego Kerwentona to ja ci tam nie pomogę, bo ja mam y, tylko piąty tier oczywiście i tylko dwa siódme zabiłem, ale... Hmm...
Ratuj! Nie pierdol.
A gdzie jest to sto dziesięć? A M X, kurde, jedzie, nie jedzie. Dobra, to ja sobie troszkę tutaj pofruwam. Może jego uwagę bym troszkę zdeskoncentrował, ale dobra, nie, jadę do siebie, jednak ci pomogę. O, nie muszę.
Dobre.
Dobre, dobre.
O! Bum! Nie ma. Tu gdzieś, nie wiem, czterdzieści jest.
No. Tu, tu, tu?
No tu, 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 strzelaj!
<gasps> What the fuck? Nie dedniesz mnie.
Dednie cię, coś mi się tak wydaje. Nie wiem.
<laughs> Jaka lama, no nie, no nie mogę. Kurde, no, no tak, zlamuskować troszkę.
Co schować? O, jest! Masz go na hita. Dobra. On, on go miał na hita.
I co? Co? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra. I to by było na tyle. Czekajcie na następne odcinki. Cześć.